Siemano mili, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku zagramy w Call of Duty dodatku United Offensive kampanii żołnierza radzieckiego. Okej, dzisiaj chyba będziemy
Attention!
jeździć czołgiem.
Listen up. The Germans are retreating, but we have to stop them before they reach the river Seine.
<laughs> Akurat to się nie zmieniło z podstawki. Fajny motyw taki zmieniający.
There is no time to lose. Move up!
Okej. Teraz może być troszkę, troszkę gorzej, jak podczas pierwszej części. No ale mam nadzieję, że to nic się złego nie stanie. Tam mamy kolejną grupę atakującą.
Keep your eyes open, men.
Okej. Chyba tam coś jest. Albo mi się tylko wydaje.
The bridge is up! Push through the river! Take out those guns!
Okej, jedno. Okej, pięknie weszło.
Anti-tank infantry in the building!
Dobra, chłopaki. <laughs> Jest troszeczkę więcej niszczenia. <laughs> Szopa się rozleciała.
Press on!
Dziękuję. Jak na razie idzie wspaniale. <laughs> Oj. Ta szopa. Same zgliszcza. Dobra, napieramy. Tam kolejna grupka uderzeniowa.
Panzer! Ambush! Spread out!
Fuck, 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 fuck.
Fascist bastards! Enemy tank to the east!
Gdzie? Poszło bokiem.
Fascist bastards!
A, fucking shit.
Fascist bastards!
Skąd, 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 skąd? Fuck. Okej.
Panzerfaust in the building!
Okej, czemu nie mam karabinku maszynowego? A sami sobie pocisnęli. Ej, spokój. A, nie ta buda.
Panzerfaust in the rubble!
Dziękuję.
Don't let up, comrades!
O, pięknie. Weszło. Też wiemy teraz ludziska, jak celować. Bo pocisk jednak w tej części już upada. Dobra, jedziemy. Okej, dostał raz. Dostanie zaraz i drugi raz. A tam były dwa czołgi.
They've blocked off the road. Get around it to the left.
Dobra, na lewo. Aha, tamtędy masz jechać.
Watch out!
Fuck. Okej.
Nice shot.
O, cieszę się, że weszło. Okej, tu jest czysto. A, to było działko. To zmienia postać rzeczy. Gorąco się robi. Okej, ciekawe, co tutaj będzie nas czekało. No nie jest to ludziska bot, ale frajdy daje. Dobra, tam są nasi.
It looks like Fritz wants to fight. This won't disappoint him, comrades.
Dobra, tygrysy. Dobra, jeden pad. Kurwa, mojemu na celowniku.
Watch out!
Czemu mnie?
Fascist bastards! Good job, comrades!
Fartem. No, czołg nieźle oberwał. Szczerze powiedziawszy, to ludziska mogli to zrobić na łód szczęścia. Jeśli trafiliby w przedział amunicji, to powinni to wysadzić.
Keep moving, comrades!
Okej. Dostał.
You can hide Hitler in hell!
Dostał. No i dostał. I kolejny dostał. Pięknie. Jak na razie wszystko ładnie wchodzi. Okej, lepiej rozwalę zabudowania.
Okej.
Good shooting!
Pięknie. O, nice. Kolejne dwa rozwalone.
Don't get too happy. We are not done yet.
Dobra, gdzie teraz? Mogę osłaniać? No bez jaj. Rudy 102. <laughs> Albo blondyn 103. A jak? Dobra, rozwalę te budy. Bo najczęściej w środku ktoś siedzi tam. I kampi. No nie chcę do końca rozwalić czołgu. Okej. Już się wystraszyłem, że ktoś tam nadciąga. Uhu.
Destroy them!
Wam powiem, że się szybko nie obudzili. Powiedzcie, że na tyły wroga wjadę. Powiedzcie, to błagam. Okej, tam wjechać nie mogę.
Fire at will!
Kurde. Jak na łuku kurskim.
Watch out! Fascist bastards!
A, fuck, oberwałem. Pięknie.
There are more of them enemy tank to the north!
No, brygada, jedziemy, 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 chociaż mogę zaraz paść. No, tak jak myślałem. Sojuszniczy czołg mnie zabił. Pogratulować. Dobra, rura. Trzeba rozwalić to ostatnie dziadostwo.
It looks like Fritz wants to fight! Let's not disappoint him, comrades!
Dobra, teraz to ja się nie pcham, pierdolę. Jeszcze jeden gdzieś powinien być. O ile się nie mylę. No, ładować, ładować, ładować w niego.
Good job, comrades!
Dziękuję. No, udało się w końcu.
Pięknie, teraz rozwalić tego niszczyciela czołgów i będzie klasa.
Keep moving, comrades! You can Heil Hitler in hell! Fascist bastards! Watch out!
Kurwa, czemu we mnie? Ty chuju jeden. Masz za karę, najwyżej mnie zbanują. Masz w nagrodę. Zablokowanie.
Good shooting!
Dobra, weszło wszystko.
Don't get too happy, we are not done yet.
A, przydałby się trochę zdrowia. Dobra. Tam jeszcze jeden czołg został. Albo niszczyciel czołgów. I resztę musimy już załatwić. Dobra. I po budzie. No puść mnie, gnoju jeden. Mi się wydaje, że oni są ode mnie niżsi. Znaczy w tych tankach. Dobra, rura. Jeszcze jedno dziadostwo, dziękuję.
Destroy them!
Cholera wie, co to jest za działo. Arta. Muszę się lub kurca pytać.
Fire at will!
Dobra. Żyję.
There are more of them than I expected.
No tam są nasi, czy nie? Tam jest tygrys. Walimy.
Keep them coming!
Okej. Na pewno ci się uda tam ten czołg przestrzelić. Come on.
Okej, wszyscy
Good shooting. Enemy tank to the north.
jeden czołg ładują. No gdzie są te czołgi? Okej.
Enemy tanks to the west.
Skąd teraz? Dobra. Jeden pad. Jeszcze. Dobra, kolejny pad. Okej, pięknie. Tygrysy jeszcze. Oni trochę gnojce dostaną na siebie. Udało się.
Attention, please. May I have your attention?
Fartem.
In 20 years in this great army, I have never seen a group of men fight with the kind of bravery you have shown today. I am honored to call you my comrades.
Co ja? Zabudowania też. Nic ludziska, tutaj się z wami pożegnam, ale prawdopodobnie dostaniecie dwa odcinki jednego dnia, bo drugi chyba odcinek też będzie w czołgu, tak więc cóż ludziska, ja was zapraszam do komentowania, byłem Maras, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!